Stanisław Kruczek, jestem prezesem Spółdzielni Telekomunikacyjnej w Tyczynie. W 2004 roku mieliśmy zaszczyt rozpocząć w Polsce i na Podkarpaciu współpracę z jedną z największych firm telekomunikacyjnych na świecie, firmą Huawei. Współpraca z tą firmą pozwoliła nam naszą sieć zbudować w sposób nowoczesny. Mamy w tej chwili jedną z najnowocześniejszych sieci teleinformatycznych na terenach wiejskich w Polsce. W dniu dzisiejszym uczestniczymy w konferencji zorganizowanej przez tą firmę. Będziemy na Podkarpaciu wdrażać nowe technologie z najwyższej półki światowej.
My name is Gang Hu, and I'm responsible for the sales for CEE and North region inside Huawei Enterprise Business Group. So I would like to say OST is our first customer in Poland 10 years ago, and it's our first successful step. We deployed the first $1 million GPON network in OST, and since there, the network is running well, and it's a nice project for both OST and Huawei. And we believe it will be a continuous cooperation and will bring both value together.
Bardzo dziękuję.
Thank you.
Thank you.